Cześć, kolejny etap podróży za nami. Towar podwyższonej wartości, czyli polski Fiat 126P dotarł w okolice Stambułu. No jak do tej pory zwiedzałem wraz z moim maluchem europejskie autostrady. 2200 km przez Słowację, Węgry, Serbię, Bułgarię, no i teraz Turcję. Na pewno warto zaznaczyć, że jeden zjazd z autostrady był fascynujący. Przejazd taką drogą wśród wzgórz w Serbii. Droga prowadziła takim niesamowitym kanionem, przejeżdżając tam przez wiele tuneli i to było takie dosyć ciekawe urozmaicenie tego mojego przejazdu. No i od tego momentu właśnie zaczyna się moja przygoda. Zwalniam, bo jak do tej pory gnałem po tych autostradach. No właściwie od dzisiaj zaczynam zwiedzanie Azji, bo zaczynam od Istambułu. Ale wcześniej jeszcze drobna naprawa malucha. Wymieniamy gaźnik. Do zobaczenia w Azji.